Pogderać czas rzeczywistej panny. Poddać się krytyce innych. Przyjąć to do siebie, do swojego serca i wyciągnąć z tego wnioski. Te, które nas ukształtują, zbudują. W astrologii z kolei to, co cię uderzy, to cię wzmocni. To taka rzeczywista prawda. Każda planeta ma swoją energię i uderza z innej strony. Ale jeżeli idziemy tą drogą mistycyzmu, to musimy poddać się świadomości naszej i rzeczywistego pójścia drogą prostą do doskonałości, do tej rzeczywistej, która nas doprowadzi od wojownika do mistyka. A przecież o to tobie chodzi. I mnie też. Do zobaczenia.